Jest z nami główny pomysłodawca właśnie tej imprezy, Arkadiusz Siorek.
Dzień dobry Państwu.
Jak narodził się pomysł właśnie tego turnieju, powiedzmy w tak szybkim tempie? Bardzo fajna inicjatywa i w dodatku jeszcze w przepięknej hali sportowej Częstochowa.
Pomysł narodził się po wygraniu konkursu ogłoszonym przez Halę Częstochowa na voucher półtorej godziny hali za darmo. I wiem, że Paweł, znam rodziców i potrzebna jest ta pomoc. Na początku myślałem, żeby zagrały cztery drużyny, przez te półtorej godziny coś zorganizować i przyjechałem odebrać ten voucher tu na halę. Rozmawiałem z panią Małgorzatą Ryc, która zaakceptowała ten pomysł i dała całkowicie wolny czas, od 17 przykładowo. Więc zgłosiłem się tutaj do Marty Siewior i Stowarzyszenia Wieczny Raków i w ten sposób narodził się większy zespołowo turniej, gdzie można jeszcze więcej pieniążków uzbierać i z tego się bardzo cieszę.
Zwołałeś w tak krótkim czasie duże środowisko kibiców, byłych piłkarzy. Na pewno jest to też okazja do wspomnień z dawnych lat. Ciężko było namówić ludzi na taką grę w piątkowy wieczór?
Właśnie aż jestem zdziwiony, że nie. Naprawdę zaakceptował każdy zawodnik były, czy tutaj kibice nawet przyjechali dzisiaj z Węgier, z wczorajszego meczu z Videoton Lech. 10 rano wstali, spali 2 godziny i są i grają, tak? Czyli naprawdę ktoś, kto chce pomóc, to pomoże.
Dziękuję za rozmowę i życzę powodzenia w kolejnych działaniach.
Dziękuję bardzo, do zobaczenia.